A teraz o tym, jak ciekawie można wypełnić wolny czas zarówno dzieciom, jak i seniorom. W gminie Adamówka powołano do życia Centrum Usług Społecznych, które powstało z przekształcenia, z przeksta- przekształcenia Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Nowa placówka jest jedną z czterdziestu dziewięciu, które w ramach pilotażu funkcjonują na terenie kraju. W Adamówce była Anna Weselak.
Gmina Adamówka jest jedną z mniejszych gmin leżących w województwie podkarpackim, natomiast jest jedną z czterech, które realizują działania, powołały do życia Centrum Usług Społecznych. Na czym konkretnie polega działalność tej placówki? O tym już pani dyrektor Malwina Misiąg, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Adamówce. Pani dyrektor, co się zmieniło w przestrzeni waszej gminy?
Przede wszystkim zostało utworzone Centrum Usług Społecznych w Adamówce. Centrum powstało pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku poprzez przekształcenie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Adamówce. Co się zmieniło? Jesteśmy teraz dla wszystkich mieszkańców. Jesteśmy teraz, e, s-, nasza usługa została skierowana do wszystkich mieszkańców gminy Adamówka, nie tylko do mieszkańców, którzy kwalifikują się do pomocy społecznej ze względu na swój dochód. Oprócz systemu zabezpieczenia społecznego świadczymy również usługi społeczne, a ku temu został powołany nowy zespół do spraw realizowania usług społecznych, a tam zatrudnieni koordynatorzy indywidualnych planów usług społecznych.
Dobrze, kto korzysta teraz? Jakie, jakie dodatkowe placówki powstały na terenie gminy?
E, w związku z przeprowadzoną diagnozą potrzeb i potencjału społeczności lokalnej swoje działania, e, skierowaliśmy do osób starszych i niepełnosprawnych, a także do rodzin z dziećmi. W ramach pakietu pomocy integracji społecznej dla osób starszych i niepełnosprawnych utworzyliśmy i prowadzimy trzy kluby seniora, a także usługi z zakresu asystentury osoby starszej, asystenta osoby niepełnosprawnej, a także opieki wytchnieniowej. Ponadto w ramach pakietu pomocy integracji społecznej dla rodzin z dziećmi utworzyliśmy, e, trzy, e, placówki wsparcia dziennego, które działają właśnie w trzech sołectwach w naszej gminie. Mamy zamiar również zakontraktowania usługi dziennego opiekuna, który będzie sprawował opiekę nad dziećmi od dwudziestego tygodnia do trzeciego roku życia.
Czy widzicie Państwo zapotrzebowanie na te placówki? Czy faktycznie mieszkańcy chętnie się do nich zapisują?
Tak, oczywiście, zapotrzebowanie widzimy, dlatego że od zakontraktowania tych usług, czyli od pierwszego września, swoim wsparciem nowymi usługami społecznymi objęliśmy już ponad sto dwadzieścia osób.
W gminie Adamówka od pierwszego lipca funkcjonuje Centrum Usług Społecznych, które zastąpiło Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Jest to pilotażowy projekt. W Polsce tych placówek jest blisko pięćdziesiąt.